Witajcie, Edukacja na maxa z tej strony, kolejny odcinek szachowy i ostatni już yy, blitz. Yy, blitz po, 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 po tych trzech blitzach nastąpi teraz, co jednak wyjdą trzy, trzy blitze, to będzie kolejny debiut, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gram czarnymi i mam propozycję grania. O, to jest fajne, bo może bym zagrał sobie obronę czterech skoczków. Jeśli by mi wyjdzie, zobaczymy, na razie zagram partię rosyjską, zobaczymy, czy pójdzie w obronę czterech skoczków. Nie poszło, no to tutaj klasyczne pchnięcie, wzięcie, goniec. Hmm. Że ja tego gońca mam się bać? On wszystko roszadę robi. No dobra. A ja bym tego gońca zblokował w sumie. No i dobra, tutaj niech sobie grozi. Zbicie mi tego skoczka, ja sobie spokojnie dołożę gońca. Jak nie wymieni, to będzie rzeźnia. Więc nie ma tutaj specjalnie wyjścia. Mój przeciwnik albo skoczkiem teraz ucieknie, albo mi zwiąże tego, to, to, to. <clears throat> Uciekł. No to co, ja w tym momencie spokojnie sobie roszadę robię. O, i to jest fajny rys, taki... Aha, tak. No to ja po prostu nie mogę tak, tak nie mogę zrobić? No hetman wydaje mi się jakiś taki zbyt agresywny. Za w ogóle przeciwnik mój w ogóle zaniedbuje totalnie rozwój. No tak, obronił i gania mnie. Gania mnie. No dobra, czemu ja nie mogę na przykład tak zagrać? Ten skoczek będzie nadal w niefortunnym położeniu, zaraz go tutaj tym pionkiem pogonię. A on dalej uparcie tutaj widzę idzie, twardo. No to ja tego króla zderoszuję. Zwróćcie uwagę tak, król niezroszowany to król w przyszłości zderoszowany.
No dobra. Ja bym tutaj jeszcze tak zagrał. No teraz mam dylemat. Tutaj mam kilka dylematów. Myślę, że tego skoczka tej sobie pogonię. No. Idź sobie stąd, człowieku. Będziesz chciał, to się powymieniasz. Nie będziesz chciał, to nie. W ten sposób. Ale to jest tak, jak w ogóle się figur nie rozwija. To jest taki efekt, jak się w ogóle figur nie rozwija. I tak zostaje wtedy. No, przy graniu kocioł garnkowi, a moje też, moje też dwa stoją. Dobra, gdzie tego gońca ustawić sensownie? Tutaj go ustawię. No, już się bałem, że gdzieś gdzieś. O. O, wreszcie mogę gońcem się wrócić. Spokojnie. I teraz co? Przepchnąć tego pionka, czy nie przepchnąć? Oto jest pytanie. To nic mi nie da, więc lepiej jeszcze bardziej mu tą strukturę rozwalić. Hmm, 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 hmm. Skoczka mu pogonię. Niech se stąd idzie. Bo potem pogonię kolejnego skoczka. Mhm. No to z atakiem na tutaj na tego. Aha, w ten sposób zrobię to tak mi zagra. Tutaj niekoniecznie. Tak, tutaj już, już, już miałem szansę na głupie wejście skoczka. A nie, to głupie wejście to, to, nie, to w sumie spoko. No jak tak, tak wejdzie, to, to nie, to, to jest spoko. Nie boję się tego jego wejścia skoczka. On tu wejdzie, to ja sobie po prostu pionka zbiję w ten, tego tutaj oto. Obrona wieży. No dobra. Fajnie było, fajnie by było mieć jakieś widełki.
To trzeba je wygenerować. Ale patrzcie, jaki niefortunny ruch. No dobra, to tutaj. Z szansą na zagranie gońca tutaj. Zobaczymy, jak on do tego ruchu się... Ach, nie, nie, nie chce mi dać tutaj takiej możliwości. Ale to i tak wychodzi korzystnie dla mnie. Nawet po wymianie hetmanów. Bo ta wieża jest związana, czyli będę miał pewną wymianę jakościową. Tutaj nie będzie miał raczej wyjścia, tylko będzie musiał wymienić. Nie sądzę, żeby zagrał zupełnie inny ruch. No. Ja mówię, nie sądzę, a on jednak sądził inaczej. No to jak w tej sytuacji, no to ja... A on wziął mojego pionka, to ja też sobie wezmę chyba pionka. To był pionek? Co tu stało? Czekaj, co tu sta- co tu stało? Gońca, ach. Gońca oddałem. Niekorzystnie jednak wyszło dla mnie. Nie zauważyłem tutaj tego, tego oddania gońca. No dobra, to chociaż pionka wziąłem sobie na, pocie- na pocieszenie, pokrzepienie serc. Co będzie się działo dalej teraz? Być albo nie być, oto jest pytanie, co to będzie. Aha, czyli nie, czyli nie zauważył, że wieża mu wisi. No dobra, tak nie zauważył, że wieża mu wisi, no to ja tą wieżę sobie wezmę, odbiorę. Skoro jest ona darmowa. Oj, zaraz pojawia się motyw, mo, motyw braku czasu. Nie ma, nie ma czasu. Oj, aj, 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 tutaj skoczek.
No, ciekawe, czy to wygram, czy przegram. Nie, no muszę tutaj zbić, bo to... Tylko że to jest darmowe. Fajnie. Ajajajajajajaj, tutaj. Teraz szybko myśl, dobre ruchy, albo przynajmniej na tyle, na tyle dobre, żeby on nie zdążył zareagować lepiej. Trzeba szybko to wymienić po prostu i tyle. W tej sytuacji się nawet nie, nie zastanawiać. Czas działa na moją... Oj! Niekorzyść, właśnie. Aż tyle figur musi, muszę, muszę oddawać. No bez przesady. I efekt, na, na efekcie czasu przegrałem. No niestety, ale jak widzieliście, jeśli miałbym więcej czasu, ta sytuacja byłaby spokojnie wygrana. No i jakie to było otwarcie? Już nawet sam zapomniałem, co, co tu się działo w ogóle. Chyba jakaś partia włoska była. A nie, obrona rosyjska była. Zobaczcie, jak, jakie tu można łatwe błędy porobić. W otwarciu, no tak. A wystarczyło po prostu zrobić roszadę i tutaj wszystko byłoby fajnie. Myślałem o tym, tak, tutaj. Tylko że po tym hetmanie to on by się wrócił. Czemu by się nie... Aha, nie wróciłby się, bo tutaj dalej było. Czyli inaczej, już, już miałem możliwość zdobycia przewagi dużo, dużo wcześniej. Po prostu nie chciałem tego robić. No i tak, tutaj ten ruch był mi proponowany, ale zagrałem inny. Oczywiście tutaj tak. A i tutaj powinienem po, po prostu w ten sposób. A on sobie stępem odchodził. A wieży idzie, wieży, wieży, faktycznie wieży mogą tutaj zagrać też spokojnie. Co tu dalej? No tak, pionka zbić. Ja tak podjąłem decyzję taką. A tego chyba nie widziałem darmowego pionka właśnie, tutaj nie wiadomo czemu. No i tutaj właśnie można było stępem spokojnie zbić teraz tego pionka darmowego, fajnie.
I tutaj o. Zwróćcie uwagę na przewagę. Przewaga. I ten ruch przysporzył mi najwięcej problemów, bo po tym ruchu okazuje się, że poleciał mi... Tak, tutaj, tutaj, tutaj całą przewagę zobaczcie, w lada moment oddałem. A wystarczyło po prostu wziąć. Zafiksowałem się tutaj na, na, na tym gońcu w tym miejscu i tak, jak widzicie, czas to pieniądz, pieniądz to czas. No, miałem darmowego skoczka, nie chciałem darmowego skoczka wziąć, widzicie też, kolejna sytuacja. Ale tutaj, jak widzicie, czas już działał na moją niekorzyść bardzo silnie. No i potem podłożyłem i już. Dalej niby była przewaga, ale o, coraz bardziej oddawana, oddawana. Dobrze, mam nadzieję, że film mimo wszystko był pouczący. Pokazałem wam, jak często mo-, można, można mieć dużą przewagę w partii rosyjskiej, yy, gdy przeciwnik popełnia błędy. Mam nadzieję, że film się podobał i do usłyszenia. Dzięki serdecznie.